Twierdza Königstein to wyjątkowe miejsce na mapie turystycznej Europy, które przyciąga zarówno miłośników historii, jak i entuzjastów przyrody. Położona na wzgórzu nad rzeką Łabą, w samym sercu saksońskiej Szwajcarii, zachwyca swoimi monumentalnymi murami, malowniczym otoczeniem i wielowiekową historią. To jedna z najlepiej zachowanych twierdz górskich, której nie zdobyto nigdy mimo prób. Dzięki swojej strategicznej lokalizacji i potężnym umocnieniom, twierdza przez wieki pełniła rolę nie tylko obronną, ale również administracyjną oraz jako miejsce schronienia dla saksońskich władców. Dziś stanowi prawdziwą gratkę dla odwiedzających, którzy chcą poczuć atmosferę minionych czasów i podziwiać spektakularne widoki. Zwiedzanie Königsteinu to podróż przez stulecia. Kompleks fortecy rozciąga się na powierzchni ponad 9 hektarów i składa się z ponad 50 budowli, które prezentują różne epoki i style architektoniczne. Od gotyckich murów, przez renesansowe koszary, po barokowe pałace. Do najważniejszych obiektów należy zbrojownia, gdzie przechowywano broń i zbroje, oraz najstarsze w Europie koszary, będące świadectwem dawnej potęgi militarnych konstrukcji. Wielu zwiedzających zachwyca także gotycka kaplica, w której odprawiano nabożeństwa dla garnizonu. Każdy z tych budynków opowiada własną historię, tworząc fascynującą mozaikę życia na przestrzeni wieków. Jednym z najbardziej niezwykłych elementów twierdzy jest jej system podziemnych korytarzy i lochów. Te mroczne i tajemnicze przestrzenie skrywają wiele opowieści o więźniach oraz próbach ucieczek. Przechodząc przez podziemne labirynty, można niemal poczuć atmosferę dawnej twierdzy i wyobrazić sobie, jak trudne były warunki życia i służby żołnierzy w tym miejscu. Dla poszukiwaczy przygód i odkrywców to z pewnością jedno z najbardziej emocjonujących miejsc do zwiedzania.
Z twierdzy roztacza się jeden z najpiękniejszych widoków w Saksonii. Spacerując po murach, można podziwiać rozległą panoramę na saksońską Szwajcarię z jej stromymi skałami, zielonymi lasami i wijącą się rzeką Łabą. To idealne miejsce na chwilę refleksji oraz odpoczynek w ciszy natury, która idealnie współgra z majestatyczną fortecą. Miejsce to przyciąga również fotografów, którzy chcą uchwycić niepowtarzalny klimat tego zabytku. Twierdza Königstein to nie tylko zabytek, lecz także żywe centrum kultury. Przez cały rok organizowane są tu różnorodne wydarzenia, takie jak inscenizacje historyczne, jarmarki oraz wystawy, które przybliżają życie i tradycje minionych epok. Odwiedzając twierdzę w okresie świątecznym, można natrafić na niezwykle klimatyczny jarmark bożonarodzeniowy, który dodaje temu miejscu jeszcze więcej uroku. Dzięki bogatej historii, doskonałemu położeniu oraz dbałości o szczegóły, twierdza Königstein jest miejscem, które zachwyci każdego. To obowiązkowy punkt na trasie podróży po Saksonii i jedyne w swoim rodzaju miejsce, gdzie można doświadczyć niezwykłej atmosfery przeszłości, połączonej z pięknem otaczającej przyrody.